Ostatnio dostaliśmy teaser filmu FNAFa, teraz poszło trochę dalej i dostaliśmy trailer. A więc witam Was w dzisiejszym odcinku, w którym przeanalizujemy sobie trailer filmu FNAFa. Zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem, jeżeli podoba ci mój kanał oraz jakiś komentarz, jak poprawić moje filmy. A ja zapraszam Was już do oglądania.
Hi, this is Mike. I was just calling to see if that job that you offered was still available.
Yes, a security guard.
I will take anything.
Na początku widzimy, jak jedzie auto Majka, który następnie dzwoni i pyta się, czy jest dostępna praca. Dostaje odpowiedź, że tak, ochroniarza.
Huge in the 80s with the kids. They shut it down years ago. The owner's just not ready to let it go yet.
I will work and you will sleep.
I understand.
Osoba, która przyjmowała do pracy, mówi nam, to miejsce było ogromne w latach 80., ale zostało zamknięte lata temu. I że właściciel po prostu nie jest jeszcze gotowy, żeby go wypuścić. Następnie Mike mówi swojej córki chyba, że on będzie pracować, a ona będzie spała. I ona odpowiada, że rozumie.
Give me your hand.
Następnie wchodzimy do samej pizzerii. Widzimy, jak ona mniej więcej wygląda, bo tak nic nie mówią.
All you have to do is keep your eyes on the monitor.
Welcome to Freddy Fazbear's, where fantasy and fun come to life.
Okay.
Następnie idą jakieś szczury. Mike jest w tym pokoju, który bardzo dobrze znamy, gdzie oglądamy kamery. Dostaje informację, że musi patrzeć właśnie na te kamery. I przed nim włącza się ten filmik z teaseru.
You must be new security guard.
Can I help you, officer?
Have you met them yet?
Met who?
Them.
Następnie widzimy jakąś kobietę, która chce do nas wejść i napis to Halloween to będzie. I ta kobieta mówi, że jest nowym oficerem pewnie. I Mike się pyta, czy może jakoś pomóc. I ona się pyta, już ich spotkał. I Mike mówi, kogo spotkałem? Ona mówi ich. Wtedy scena, jak Mike za zasłony patrzy na animatroniki.
In the 80s, kids went missing.
Nagle on odpływa, nagle wszystko się włącza i go to budzi. Jednak udaje mu się to opanować. Ona mówi, w latach 80. zaginęły tutaj dzieci. I potem widzimy rękę, którą ktoś zabiera. A w sumie może nawet ciało, nie samą rękę.
The police searched Freddy's top to bottom.
Hello?
They never found them.
It's why the place shut down.
There are ghost children possessing giant robots. Thanks for the heads up.
Policjantka mówi, że policja przeszukała całą pizzerię od góry do dołu. Potem podchodzi tutaj dziewczynka i Freddy'emu podświetlają się oczy i słychać krzyk tej dziewczynki. I wbija to jakaś ekipa. Po sekundzie jeden członek tej ekipy już ginie, bo Bonnie go zabija. Potem jesteśmy w lesie i widzimy rysunek takiego królika na ziemi. Widzimy dziecko z tam taką ręką, jak ma Foxy. I następnie on się odwraca i widzi takie grupkę dzieci, które się potem rozbiegają. No i stoją tutaj z tą policjantką.
Technically, they're animatronics.
What do they want?
They want to make her like them.
Abby! Tell me how to stop them.
It's too late.
Widzimy, jak za Mike'iem jest Freddy. Potem widzimy, jak ta dziewczynka sobie idzie, patrzy na nią Bonnie. Podchodzi do tej tablicy, którą już widzieliśmy wcześniej. I Foxy patrzy się na tego Mike'a. Wtedy widzimy jakąś kobietę, którą ręka wciąga z buzi Freddy'ego albo jakiegoś animatronika. Następnie animatronik depcze kulkę i przed nim najpewniej chowa się ta dziewczynka. I potem Freddy tak nagle w gwałtownie się na kogoś patrzy.
Abby, go!
Where to? Why do I always get the weirdos?
I następnie wchodzi Springtrap. No i Mike każe dziewczynce uciekać. Następnie widzimy w tym lesie, jak Mike stoi i odjeżdża jakieś auto z jakimś chłopczykiem samolotem. I tu widzimy Chicę i Bonniego, którzy stoją przy jakimś wędzie czy coś. Na początku widzimy ciało kobiety, potem jak jakaś kobieta leży w szpitalu. Następnie ochroniarze biją Mike'a najpewniej i następnie Mike wchodzi z wentu. Na początku widzimy Springtrapa, potem Mike biegnąc do drzwi, które są niestety zamknięte. Nie udaje mu się uciec przed najpewniej Springtrapem. Następnie siedzi na jakimś krześle, cięty i jedzie do niego maska z jakimiś ostrzami. I następnie widzimy napis Five Nights at Freddy's i po chwili pojawia się taksi. Taksówkarz się przestraszył, bo na tyłach siedziała ta dziewczynka i Freddy, no jest zniszczony. I tutaj informacja, że 27 października pojawi się w kinach ten film. To już koniec tego filmu. Jeżeli Ci się spodobał, łapkę w górę. Jeżeli podoba Ci się mój kanał, zostaw suba oraz jakiś komentarz na temat tego filmu. A ja się z wami żegnam, no i cześć.